W tym zadaniu musimy wykazać, że takie trzy kolejne liczby tworzą ciąg geometryczny. Zawsze jeżeli mamy powiedziane, że jakieś trzy liczby, na przykład x, y, z, tworzą ciąg geometryczny, no to wówczas można napisać równanie uzależniające te trzy liczby od siebie. A mianowicie, jeżeli środkową liczbę, czyli y, podniesiemy do kwadratu, no to to musi być tyle samo, co iloczyn tych skrajnych liczb, czyli x razy z. No i to jest prawdziwy wzór, który zachodzi dla dowolnych trzech kolejnych wyrazów ciągu geometrycznego. Zatem jeżeli te nasze trzy liczby mają tworzyć ciąg geometryczny, no to muszą spełniać takie równanie, czyli środkowa z nich podniesiona do kwadratu, czyli jedna druga do kwadratu, musi być równa iloczynowi liczb skrajnych, czyli pierwsza liczba pierwiastek z pięciu minus dwa razy druga liczba pierwiastek z pięciu plus dwa dzielone przez cztery. No i teraz musimy po prostu wyrachować te, te działania po prawej i po lewej stronie, no i zobaczyć, czy lewa strona będzie równała się prawej. Jeżeli tak, no to te trzy liczby rzeczywiście tworzą ciąg geometryczny. Jedna druga do kwadratu to jest oczywiście jedna czwarta, no i to się równa. Możemy ten iloczyn wciągnąć do licznika, czyli w liczniku napiszemy pierwiastek z pięciu minus dwa razy pierwiastek z pięciu plus dwa przez cztery. No i dalej pod spodem znowu jedna czwarta równa się, i teraz możemy tutaj dla licznika zastosować wzór skróconego mnożenia a minus b razy a plus b, że to jest a kwadrat minus b kwadrat, czyli w naszym przypadku a to pierwiastek z pięciu do kwadratu daje po prostu pięć i dalej minus b kwadrat, czyli minus dwa do kwadratu, czyli minus cztery. No i dzielone przez cztery i rzeczywiście otrzymujemy po lewej stronie jedną czwartą, po prawej stronie pięć minus cztery to jest jeden, również jedną czwartą, czyli lewa strona równa się prawej, zatem nasz ciąg jest geometryczny.